Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Jezus spotyka niewidomego. Pierwsze, co zobaczył niewidomy, to Jezusa. To jest podwójna radość, jak gdyby. I wcale nie powiedziane, która jest pierwsza. Pierwsza wydawałaby się w porządku czasowym. Widzę. Bo to poważna wartość. Ale kogo widzę? Wydaje się, że jest jakby drugie, ale myślę, wydaje, że to jest właśnie w porządku rzeczywistości takiej, co chcę zobaczyć, to chciałbym zobaczyć Jezusa. Zobaczyć Jezusa to jest coś, co w ogóle chciałbym zobaczyć. Jezus sprawił, że On widzi. Widzieć w mrakach świata. Jak źle skierujesz wzrok, to zobaczysz wszystkie brudy, wszystkie bałagany, wszystkie zamęty. Jak spojrzysz też w siebie, to też znajdziesz tam myśli, wątpliwości, knowania. No, nie musi się to zawsze podobać. Albo raczej się nie podoba. Mnie samemu. Jezus staje się światłością mojego życia, nie tylko moich oczu. Faryzeusze, którzy twierdzą, że widzą, mnożą poważne problemy z Jezusem, wgryzają się, robią śledztwo. Z tego śledztwa nic nie wynika, ponieważ oni mają i tak już założenie, że wyłączyć z synagogi wszystkich, którzy go nazwą Mesjaszem, Zbawcą. Nie pasuje ich to do ich koncepcji, do ich poukładanego świata, gdzie myślą, że to jest światło taki, że mają to światło. Ich światło okazuje się ciemnością. To, co mają, to schemat, który właśnie im się burzy. Wiedzą, że nie jest Bogiem.
Zabronili Jezusa nazywać Mesjaszem. Włączyli cały aparat krytyczny. Całe to dochodzenie. Ale założenie jest jedno. Nie może być Bogiem. Kiedy czyni siebie Bogiem, po prostu kłamie. A Jezus chce wolę Ojca pełnić. Nie chce zajmować się tym wszystkim. Mieć światło w sercu, na twarzy i w działaniu, czyli wolność. Widzisz mnie, Jezu? Nie chcę pytać, kto zgrzeszył. Nie chcę pytać o powody, dlaczego to zrobiłeś. Nie pojmę ich. Czy ja wiem, nawet może nie jestem zaproszony do tego. Ma się objawić chwała Boża. We wszystkim, co jest. We mnie, w zdarzeniach, w historii, w moich doświadczeniach. Ma się objawić chwała Boża. Doszukują się błoto, ślina, sadzawka, Siloam. Co było czynnikiem działającym, co było czynnikiem sprawcym, co mogło spowodować, jak co? Jezus. Jezus to sprawił. Takie wydaje się to proste. Dostał światło od Boga. I nie chce od innych światła. Ten rzekomy ślepiec. On ma już światło. Dziwne. Ta katecheza jest właśnie o tym, jak widzi rzeczywistość chrześcijanin, kiedy mu się oczy otwarły. Jezu nie chce znowu, żeby było ciemno. W ciemności nie da się działać. Potrzebuje światło życia. Właściwie zabrzmi to dziwnie.
Bardziej od moich grzechów boję się ciemności, choć one są ciemnością. Ale to naprawdę stracić światło Jezusa Chrystusa. Może kiedy nie masz doświadczenia Jezusa, może być ci wszystko jedno. Ale kiedy widziałeś, dostałeś światło, które jest pewnością. Nie chcesz wrócić do starego człowieka, do ciemniaka. Hej. No, od Weroniki. <laughs> Weronika jest po 9 operacjach. Za każdym razem na każdą operację idzie z tym potężnym krzyżem. Nie z tym, no taki dostała ode mnie, taki z takim zawsze idzie wszędzie. I strzeże go. A pisze mi tak. Nie bój się chorób. Jezus jest zawsze z tobą. On ci pomoże. I tak właśnie idzie bez lęku. Wszyscy się o nią boją, a ona się nie boi.